Island Studio, Cepisolo. Putin Putina, wojna się zawsze nas Putin Putina, rosyjski śterwo, jechać do bólu. Niech liże perło, jepa za wojnę na Ukrainie. Uu, ty z nie skurwa miasta, zero litości. Jepać do grobu, za te Ukraina krwawi. Kuta się bawi, nie wojnę i to i win. Kurwo ty, za swoje czyny nastawiecie. Nie Putina, kurweli skórwy syna! Nie Putina, co z tą wojny zaczyna! Nie Putina zbrodniarza wojennego! Masz lep na rękach cywila niewinnego! Nie Putina, Putina, kurweli skórwy syna! Nie Putina, co z tą wojnę zaczyna! Nie Putina zbrodniarza wojennego! niewinnego, nie ma litości dla synów Nikt nie posuwa się do takich czynów Jak tej kory psychopato, kurwo Rozliczony za to tak jak ty rozstrzelać powinni, bo rodziny Ludzie niewinni za to, co ludziom się zgotowało To całe te sankcje nadal za mało Ale dobrze, lepsze i dole, trzeba zatrzymać te jebane zło Trzymajcie się tam Jesteśmy z wami, jepać Putina! Jepać Putina, kurwa i skurwysyna syna. Putina, co z tu wojny zaczyna? Nie Putina, zbrodniarza wojennego. A rękach cywila niewinnego. Jewać Putina, kurwa i z kurwy syna. Putina, co z tu wojny zaczyna? Jewać Putina, zbrodniarza wojennego.